Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, z tej strony Athos i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj szybki odcinek z okradania działek, bo znalazłem tutaj taką fajną działeczkę tutaj koło mnie, która nie ma kuboida, a gospodarz był bogaty. Więc dlatego szybko tutaj okradniemy tą działeczkę. W sumie to ona jest moja, bo ja ją zarezerwowałem sobie kuboidem. Tutaj jest ten kuboid tu, o tu, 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 tu. Więc nie mogę dostać bana za to, że okradam działkę, ponieważ to jest w sumie moja działka. Ale dobra. No tak, na początku jak wchodzimy, mamy skarbonkę, więc zobaczymy, co jest w skarbonce. Jest żelazo, więc weźmiemy sobie żelazo. Wszystkie wartościowe rzeczy sobie tu weźmiemy. Coś tu jeszcze jest? Nie ma, dobra. Weźmiemy sobie wszystkie wartościowe rzeczy i najwyżej rozdamy na spawnie, albo będziemy sprzedawać je. Dobra. Dobra, tu jest to do płyt, a muzycka. Dobra, tutaj nic nie ma do góry. To idziemy szybciutko dalej. Zamkniemy. Dobra, mamy skrzyneczki. Tu nic nie mamy. Nie. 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 I nie. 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 To może się przydać. To też i to. Zbroję można sobie założyć. A co my tu mamy jeszcze ciekawego? To sobie weźmiemy na razie. I z tego byłoby chyba wszystko. Chyba tak, dobra. Bierzemy sobie je. O, to można sobie zabrać. To można, to też można. Potki można. To też można. Siodło też można. Nie, to nie. To można. A weźmy, a co tam szkodzi? Dobra. Dalej. To nie, to nie, to nie. To na razie można. To sobie weźmiemy. To zostawimy. To weźmiemy, to weźmiemy, to weźmiemy. To też. Co, o, książki się na pewno przydadzą. I to chyba wszystko, co ja tu widzę. Aha, jeszcze jest to, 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 to też można wziąć. Dobra, to schowamy sobie do tej skrzynki wszystko, co weźmiemy. I najwyżej rozdamy, ale to może już w następnym odcinku. Zobaczymy. Dobra, to wszystko tu dajemy, to zostaje i jedzonko też zostaje tu u mnie. Dobra. To tak, tutaj, to tu patrzę. O, skóra, skóra, skóra się przyda. Tu też jest skóra może? Jest skóra.
Dobra, o, łuk można wziąć. Dobra, coś jeszcze tutaj. Nie wiem, co to jest, to weźmiemy. Dobra, czy coś tutaj jeszcze do zabrania jest? Chyba nie. Dobra. I tak, co tu mamy? O, to można zabrać. Co się z tym robi? Chwila, bo jakaś nowa receptura mi tu chyba wyszła. O. A, by potrzebowało jeszcze jedno, dobra. Coś tutaj, o, to mogę sobie wziąć. Jedzonko mogę wziąć. Coś tu jeszcze? Mieczyk sobie wymienimy. Zwykła skrzynka. Na razie chyba to wszystko, dobra. Co my tu mamy? Tak, tu jestem ja. A, super. Dobra, wychodzimy stąd, to sobie tu położymy. Dobra, tu nic nie ma. Tu był enchant, ale już zabrali, jak widać. Dobra, tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. Dobra, to wchodzimy do domku. Dobra. No, zabrali już. Dobra, co my tu mamy? Tu nic ciekawego. Tu też nic. I tu też nic ciekawego. Tutaj jest jakiś mechanizm. Tu, o, kartki, to kartki mogą się przydać. Tu w sumie ramki też mogą się przydać. Dopiero o tym pomyślałem. Dobra. To zostawimy, to tam nie jest na razie potrzebne. Dobra, to jest Ender Chest. To jest tak, to jest tak, dobra. Co my mamy tutaj? Idziemy do góry. Tutaj coś jest ciekawego. Łóżko. Jakieś wejście do góry. Tutaj nic nie ma. Dobra. Biegniemy, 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 czyli na dół teraz biegniemy, dobra. Na sam dół prawie. Ok, lecimy, lecimy, lecimy. Co tu mamy? Tu mamy sklep. No to można wziąć, to można wziąć w takim razie. To wszystko też można wziąć. To się na pewno przyda. Dobra. <clears throat> Weźmiemy tu sobie wszystko. No. Dobra. O, skóra. Dobra, i to chyba byłoby na tyle. Idziemy dalej. Tu jest kasa.
Ale nic w niej nie ma niestety. Dobra. <clears throat> No to wychodzimy i idziemy dalej na dół. To sobie tu weźmiemy do ekwipunku. Okej. I tu. Co my tu mamy? Tutaj nie mamy nic specjalnego. Skóra. Zwykła to nie. No i tutaj też nic. A chwila. To jest zwykłe, dobra. Widać, że ktoś się tu bawił tym. Dobra. Chyba tu nic specjalnego nie ma. To idziemy na dół. A tu? Nie, tu jest... A, i to wszystko. Dobra, no to idziemy do góry. <clears throat> Szybko poszło. Nic tu za bardzo nie ma. Dobra, jesteśmy tu i idziemy dalej. Później może coś tu jeszcze zabiorę. Tutaj, tu nic nie ma, tutaj jest nawet ładnie to wygląda, ale nie ma nic. Tu chyba coś pumpsło. Dobra, co my tutaj mamy? Tu to można wziąć i mapę mamy. No ciekawie, dobra. Ciekawie to wygląda. A co to jest? A, takie coś. Dobra, można zabrać w sumie. A co? Można to w sumie sprzedać. Tutaj na dół. I tak, co my tu mamy? Tu nic ciekawego. To można wziąć, to można wziąć. Wziąć. Dalej. Też nic ciekawego chyba. Dobra, i to wszystko, dobra. Gdzie tu jeszcze? Tu do góry coś jest. Dobra, idziemy do góry, może zobaczymy, co tu jest. Czyli w sumie można powiedzieć, że nic. Tylko że krówki znalazłem. I to mnie bardzo cieszy. W sumie to jest chyba miejsce na krówki. To sobie od razu postawię. Ile krówek? Ja jestem w niebie. Od razu postawię.
PS Info. Kogo? No moja. Dobra. No to lecimy dalej. I chyba... A nie, tu jeszcze coś jest. Co tu mamy? I my mamy tu podpisy jakieś wartościowe. Nie. Dobra. I to chyba byłoby na tyle. Więc trzymajcie się, cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!